Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W imieniu burmistrza miasta Malborka chciałabym Państwa przywitać na drugiej edycji imprezy Magic Malbork, Magiczny Malbork. Widzę, że Państwo jesteście dookoła sceny, choć nie wszystkie rzeczy dzisiaj będą się działy na scenie. Imprezę rozpoczyna Teatr Parada, który jest właśnie na deptaku przy fontannie. To są członkowie grupy Parada, czyli szczudlarze, którzy będą Państwa zabawiali przez cały okres tej imprezy, przez cały czas aż do wieczora. Już pewnie też widziałam gdzieś członków grupy Star Wars, Jedi, czyli Gwiezdne Wojny, tam gdzieś daleko zaczepiają również mieszkańców i turystów. Jeszcze dzisiaj w programie, oprócz właśnie Aha, no i za chwileczkę o 17:30 wyjdą tutaj za sceny Glinoludy, czyli bardzo fajna możliwość do zrobienia sobie fajnych zdjęć ciekawych, tak jak w poprzednim roku, czyli za chwilę również Glinoludy wejdą tutaj na deptak. Kilka rzeczy będzie się odbywało na scenie, między innymi o 18:00 na scenie również członkowie grupy Star Wars, czyli Gwiezdnych Wojen, przedstawią nam się. Będzie jeszcze spektakl plenerowy właśnie tego Teatru Parada, który paraduje po deptaku, po fontannie, czyli to już troszeczkę później, o godzinie 18:50. Na tej scenie zaprezentuje się również grupa Senior Squad Family, czyli taki taniec nowoczesny, hip-hop. A od 19:30 będziecie mogli Państwo zobaczyć również członków grupy akrobatycznej Flycube, którzy później będą brali udział już w widowisku nocnym o godzinie 22. Pojawi się również grupa Lubera z flagami tutaj na deptaku. Generalnie całość niekoniecznie będzie się odbywała na scenie, ponieważ ta scena czeka na 23 na Magic Music Malbork Night, czyli na przygotowany taki dwugodzinny muzyczne show przez naszych artystów DJ-ów, ale bardzo serdecznie, bardzo gorąco zapraszam Państwa wszystkich na 22 na widowisko Magic Malbork Show. Bilety są jeszcze do nabycia w cenie 20 i 30 zł w Malbork Welcome Center. Zapraszamy tutaj w tym budyneczku z boku. Także proszę Państwa, to co się będzie działo tutaj do 21, do 21:30 będzie głównie działo się na deptaku, kilka rzeczy będzie się działo na scenie. Później o godzinie 21:30 wszyscy członkowie Glinoludy, Star Wars, Teatr Parada zaprowadzą Państwa wszystkich już tam na widowisko, na widownię. Mam nadzieję, że będziecie Państwo bardzo dobrze bawić. Zapraszam serdecznie.